Szczęść Boże, witam Was w Wielkim Tygodniu. To już ostatnie dni. Zaczyna się wielki czas. Wielki, bo wielkie wydarzenia, wielkie sprawy nas czekają. Dzisiaj, kilka dni przed męką, Pan Jezus idzie do Betanii. Betania oznacza dom ubogich. Tam w Betanii mieszkają Jego przyjaciele Łazarz, Maria i Marta. To miejsce, w którym Pan Jezus, tak jak wśród przyjaciół, myślę, że pragnie zaznać trochę dobra, trochę ludzkiego ciepła. Pragnie po prostu znaleźć pokrzepienie, ukojenie. Myślę, że każdy z nas powinien mieć taką swoją Betanię. Dzisiaj pytanie, czy taką Betanię masz? Miejsce bezpieczne, miejsce, które jest taką żyzną krainą, miejsce, w którym doznajesz pocieszenia, ukojenia i wzmocnienia. Ale w tej Betanii dzisiaj jest kilka osób i tak pomyślałam sobie, że każda z tych osób ma taką swoją drogę do świętości. Jest Łazarz, którego znamy z wcześniejszych historii. Łazarz, którego droga zmierza ze śmierci do życia, dosłownie. Jest Marta, która się krząta, której droga do świętości polega na służbie. Na służbie, ale też doświadczeniu samotności, takiej dobrze przeżytej i zrealizowanej. Jest też Maria, która hojnie rozlewa pachnący olejek nardowy. Jej droga do świętości to miłość. Miłość, która się oddaje, która nie zna połowiczności, miłość, która jest całkowita. Ale mamy też dzisiaj Judasza. Judasza, który przelicza, który mierzy, który tylko kalkuluje, jest wyrachowany. Pytanie, jaka jest moja droga do świętości, jaka jest moja miłość? Dzisiaj dwa zadania. Betania, czy mam takie miejsce, czy chcę tam wracać? I drugie pytanie, moja droga do świętości, jak wygląda? Którą z postaw, którego z bohaterów przypomina? Łazarza, Marty, Marii czy Judasza? Spotkaj się z Panem w tych wyjątkowych dniach. Dobrego dnia.